Hej, tu Kamil. Dzisiaj znowu na warsztat wziąłem telefon. Tym razem jest to realme 7 5G. No i mogę go testować dzięki uprzejmości samego realme, za co im oczywiście dziękuję. No i to nie będzie miało w ogóle wpływu na <laughs> dalszą część tej recenzji, jak zresztą wiecie. Sam telefon dostałem na takie powiedzmy 3-4 tygodnie, aby go właśnie testować. No i myślę, że to jest taki czas no idealny na to, żeby wysnuć jakieś wnioski. No i takie wnioski też tutaj w tym odcinku się pojawią, więc zachęcam do oglądania. No i tak jak mówiłem początkowo, ten telefon ma moduł 5G i taki też moduł testowałem, więc w dalszej części odcinka będzie troszkę o tym. No i też uprzedzam, telefon jest na wyłączność plusa w tym momencie. Kosztuje 999 zł, więc to jest cena naprawdę, no myślę, że korzystna. Aczkolwiek z tego co widziałem, można też dostać ten model, no nie kupując abonamentu, ale po prostu zwyczajnie bez umowy, więc myślę, że to jest duży plus. Nie wiem, czy to się zmieni, czy nie, ale mówię, jak jest w tym momencie. <laughs> Zachęcam Was też do zostawienia subskrypcji, łapki, jeżeli oczywiście materiał się podoba, no bo dzięki temu mój kanał wzrasta, no i stajemy się no po prostu tutaj jedną częścią, że tak to ujmę. Także lecimy.
W naszym żółtym zestawie znajdziemy szybką i wielką 30W ładowarkę, oczywiście jest też kabel na typ C, jak i przeźroczyste etui, które swoją drogą jest spasowane znakomicie. Co istotne, wystaje ponad wyspę obiektywów, więc jakaś tam minimalna ochrona jest zachowana. Z innych składowych to igła do tacki oraz instrukcja. Warto też wspomnieć, że nie ma tutaj indukcji, więc naładujemy tylko kablem. Na ekranie jest też naklejona folia ochronna. Plus dla realme. Na stronie specyfikacyjnej jest informacja, że ten model występuje w dwóch wersjach kolorystycznych: Flash Silver oraz Mist Blue, którą ja posiadam. Aczkolwiek na stronie Plusa widziałem tylko ten drugi kolor. Konfiguracja to 6 GB pamięci RAM i 128 pamięci wewnętrznej. I strona realme mówi o 8 GB pamięci, ale u nas w Polsce jest dostępna tylko w tym pierwszym wariancie.
Bateria ma pojemność 5000 mAh. No i według producenta naładujemy ją w nieco ponad godzinę, no i faktycznie jest to możliwe. Jeżeli chodzi o powiedzmy czas pracy, bo też często o to pytacie i to jest myślę, że normalna kwestia przy telefonach, no to ciężko mi tutaj ocenić, szczerze mówiąc, bo każdy używa sprzętu inaczej, jest to taki czynnik bardzo płynny, więc zazwyczaj no staram się nie podawać tego od jakiegoś czasu, bo no nie jest to miarodajne, tak mi się wydaje.
Ekran ma 6,5 cala. No i zabrakło tutaj AMOLEDa. Mamy za to dobrego IPS-a LCD. Rozdzielczość to Full HD+. Sam ekran jest płaski, co moim zdaniem jest raczej plusem. I dlaczego pomimo IPS-a mówię, że ekran jest dobry? No bo mamy tutaj 120 Hz odświeżanie i czuć wyższą płynność niż przy standardowej 60. W ustawieniach możemy się między nimi przełączać. Jest też tryb automatyczny. Oczywiście te 120 Hz będzie działać, o ile dane apki są z tym odświeżaniem kompatybilne. To należy pamiętać. Ochroną jest szkło Gorilla Glass. Informacje na zewnątrz są wyświetlane czytelnie. Nie ma się tutaj do czego przyczepić.
Ramki nie są przesadnie grube, aczkolwiek ta dolna troszkę się tak wybija ponad te wszystkie inne, no ale też nie jest to jakaś, nie wiem, grubość, która nie byłaby akceptowalna, tak moim zdaniem, nie chcę też tutaj narzekać. Telefon pomimo pokaźnego rozmiaru, no Użytkuje się komfortowo. No nie jest to kompaktowy rozmiar, no aczkolwiek no nie czepiajmy się na siłę. Waga też nie jest jakimś minusem, bo jest to 195 gramów. No taki standard troszkę, bym powiedział.
Plecki oraz ramka są plastikowe i to jest zrozumiałe. Mówimy nadal o telefonie za niecałe 1000 zł. Plusem jest to, że nie palcuje się ten tył tak bardzo jak chociażby ostatnio recenzowane Vivo. Ciekawym zabiegiem jest też wzór, a taki pasek powiedzmy z tyłu na pleckach. No i dzięki temu przynajmniej w moich oczach wygląda on mniej standardowo. Plecki są wyprofilowane, poprawia to wygodę użytkowania. Prawy bok to przycisk zasilania z czytnikiem linii papilarnych w jednym. Jest on aktywny, czyli nie musimy wciskać przycisku, możemy jedynie musnąć, aby odblokować. Od razu powiem, naprawdę <laughs> wow, jest on mega szybki. Starczy małe przyłożenie palca i już, jest odblokowany. I działa dużo, dużo szybciej niż na przykład w Redmi Note 9 Pro. Lewy bok to przycisk do regulacji głośności oraz tacka na kartę SIM. Też warto wspomnieć, że jest to hybryda, czyli zastosujemy albo dwie karty SIM, albo jedną kartę SIM, jedną kartę pamięci. Jeżeli chodzi o same przyciski, no to mi osobiście ciężko się przestawić na takie ulokowanie, ale do wszystkiego można się przyzwyczaić. Z dołu znajduje się mikrofon, jack 3,5 mm, wyjście typu C oraz głośnik, a góra to jedynie dodatkowy mikrofon. Od razu powiem, ten model nie jest wodoodporny.
Zacznijmy od aparatów, ale pod kątem technicznym, bo powiedzmy efekty będą trochę później. Więc na pokładzie jest główny aparat 48 megapikseli, dalej mamy ultra szerokokątny 8 megapikseli 119 stopni, później mamy makro 2 megapiksele i do głębi również 2 megapiksele. Natomiast po lewej stronie znajdziemy aparat do selfie, ma on 16 megapikseli. Jeżeli chodzi o nagrywanie, no to nagrywa w 720p i w Full HD. A z tyłu nagramy w 4K, Full HD, tylko w 4K to jest tylko 30 klatek, w Full HD 30 i 60, no i tak samo w 720p 30 i 60. Tak to wygląda.
Jest tutaj stabilizacja cyfrowa. Realme ją nazwało ultrastabilizacja, ale jest też ultrastabilizacja Max. Włączenie tej drugiej powoduje, że system przełącza się na obiektyw szerokokątny, no i nim rejestruje tę ultrastabilizację Max. Przynajmniej takie odniosłem wrażenie.
No i ten telefon napędza ośmiordzeniowy procesor MediaTek Dimensity 800U z 5G na pokładzie, o czym wspominałem na początku. Jeżeli chodzi o takie użytkowanie, zwykłe użytkowanie, no to nie ma tutaj najmniejszego problemu oczywiście. A jeżeli chodzi o gry, no to myślę, że również nie mam się do czego tutaj doczepić. Działały one płynnie, no przynajmniej te, które testowałem. Powinniście być zadowoleni z takiego zwykłego użytkowania, no i też tych gier, jeżeli chodzi o sprzęt, który kupujemy za 1000 zł. Takie jest moje zdanie.
Dlatego niech was nie zgubi taki trochę zły wizerunek Mediateka. No kiedyś faktycznie może telefony z tym prockiem, czy nie konkretnie z tym, ale prockami tej firmy potrafiły się grzać, być niestabilne, ale teraz? No moim zdaniem nie ma się do czego doczepić, nie ma się czego wstydzić w takim bezpośrednim starciu nawet z tym Snapdragonem. Oczywiście jeżeli chodzi o żonglowanie softami, zabawę z wgrywaniem recovery menu, no to tutaj moim zdaniem przyjaznym środowiskiem jest jednak Snap. Ale dobra, idźmy dalej. Z łączności poza 5G i Bluetooth 5.1 mamy GPS, AGPS, GLONASS, Beidou, Galileo oraz co ważne NFC.
Także płatności telefonem są tutaj możliwe. Czego nie ma, a o co czasem pytacie? Radia FM, no i tej wodoodporności, o której wspominałem. Nie ma również rejestrowania rozmów. Mamy tutaj dialer od Google'a, więc nic z tych rzeczy. Może w przyszłości to się zmieni. Jakość rozmów bez zarzutów. Ten telefon pracuje obecnie na Androidzie 10 z nakładką realme UI. Producent chwali się zastosowaniem w kwestii audio Dolby Atmos, no i Hi-Res. No i faktycznie dźwięk jest dosyć przyjemny dla ucha, no nie jakoś wybitnie piękny, no ale nie jest tak płaski jak przy Vivo Y70, który jest w podobnej cenie.
Stwierdziłem, że w tym materiale poświęcę cały osobny dział modułowi 5G. Oczywiście nie będę wchodził w żadne jakieś, powiedzmy, takie techniczne aspekty, bo to nie ma najmniejszego sensu. Chcę właśnie to pokazać Wam od strony, powiedzmy, takiej praktycznej, czyli te wyniki. Z racji, że w moim mieście jest zasięg 5G+, no to stwierdziłem, że zarejestruję taką kartę i przetestuję. I to żadne lokowanie, żadna reklama, po prostu wziąłem pierwszego operatora, który taki zasięg oferował. No i ten test zrobiłem w jednym miejscu. No dobra. Kilka razy gdzieś tam przełączałem, ale ten główny test został wykonany w jednym miejscu, gdzie w jednym miejscu odpaliłem speed testa na LTE, no i później speed testa w tym samym miejscu na 5G. No i wyniki, proszę bardzo.
Postanowiłem też pobrać grę na zasięgu 5G, no też zerknijcie na rezultaty. Jak widać, różnice są spore, no ale to jest dopiero początek. W przyszłości szybkości, które uzyskałem, no to pewno będziemy mogli zapewne mnożyć razy 2 lub nawet 3, ewentualnie osiągać takie w pomieszczeniach. Jest naprawdę nieźle. Fajnie to się zapowiada. Aparaty? No i proszę, zrobiłem dla Was kilka zdjęć, aby zobrazować jakość tego aspektu. Sądzę, że telefon radzi sobie nieźle. Jak na taką cenę oczywiście. W trybie nocnym również fajnie wyciąga dużo informacji, detali. Mi te efekty, które uzyskujemy w tym modelu, mi się podobają, no co tu dużo mówić. Ja też nie jestem jakimś wybitnym znawcą w tym temacie, nie jestem też jakiś wymagający. Oczywiście jeżeli wygląda to bardzo źle, no to o tym mówię, ale tu jest okej. Nagrania też są niczego sobie. Nadal pamiętajcie o tej cenie. Stabilizacja sprawia się dobrze. Nie jest ona na takim niesamowitym poziomie jak powiedzmy ta optyczna, no bo to nie jest możliwe oczywiście, ale i tak efekty oceniam w barwach takich pozytywnych. No ale co się będę produkował? Sami dalej oglądajcie i sami oceniajcie. Dajcie znać, co o tym myślicie.
No i to jest 4K bez stabilizacji, bo takiej nie można uruchomić w trybie 4K. Przybliżenie pięciokrotne.
Przy 4K nie możemy włączyć obiektywu szerokokątnego, który robi za stabilizację max. I tak to wygląda. Jest ładnie, ale no bez stabilizacji.
Jeżeli chodzi o nakładkę, postaram się krótko i na temat. Chociaż wiecie pewnie, że jak zazwyczaj o tym mówię, no to mi nie wychodzi. Gesty na wyłączonym ekranie? Są. Podnieść, aby wybudzić? Jest. Z innych ciekawych opcji jest obróć, aby wyciszyć. Z takich testowych można znaleźć płynne przewijanie, tryb supergotowości nocnej, czyli telefon w nocy będzie zużywał mniej energii, ale kosztem możliwych opóźnień w odbiorze wiadomości. Tryb ciemny? Jest. Jest też możliwość ustawiania stylu ikon, dodania blokady na zdjęcie twarzy, co oczywiście nie jest zbyt bezpieczne, ale działa dobrze. Jest też asystent gier, dzielenie ekranu czy klonowanie apek. Chyba nie trzeba tego komentować. Nakładka jest bogata w mnogość opcji.
No i dobra, na pewno nikogo nie zaskoczę, mówiąc po prostu, że to jest świetny sprzęt jak za taką cenę. No osobiście nie znalazłem jakiegoś innego ciekawszego określenia na to wszystko. Dostajemy pojemną baterię, NFC na pokładzie, niczego sobie procek z 5G, to trzeba tutaj podkreślić. Nawet te aparaty są, powiem szczerze, niezłe, jeżeli chodzi o jakość, sami możecie ocenić i do tego zachęcam. Pamiętajcie, od razu powiem, taka dygresja dotycząca tych zdjęć, że zawsze źródła wszystkie dotyczące tych zdjęć, które były przedstawiane w odcinku, są w opisie filmów, bez kompresji, w pełnej jakości, więc polecam, powiedzmy, no bazować bardziej na nich, niż na tym, co Wam tutaj przedstawiam w odcinku, bo YouTube no po prostu kompresuje mega te filmy. Dobra, ale odbiegłem tematu, więc wróćmy. Więc podsumowując, na tą wydajność w ogóle tutaj nie narzekałem i do tego ten ekran 120 Hz, no który tutaj powiedzmy dopełnia całokształt dobrego sprzętu, jakim jest ten realme, bo tak należy go oceniać. Ja osobiście nie znalazłem takich, no nie wiem, rażących błędów, które by dyskwalifikowały ten model, bo takie niekiedy są. Tutaj takich nie było, więc myślę, że śmiało można zainteresować się tym sprzętem. Jest to fajna alternatywa dla produktów Xiaomi. No i nawet widać, że w tym momencie, w tym egzemplarzu, porównując te inne, lepsza. No dobra, jeżeli macie jakieś pytania, to sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Ja, jak wiecie, zawsze staram się odpowiadać na wszystkie pytania, jeżeli jestem w stanie, to tak też robię. A tymczasem trzymajcie się.